Cześć, witam się z Wami już w grudniu. W Norwegii, tutaj u nas w Setre mamy zimę, taką wiecie, prawdziwą zimę, jest minus 12 stopni dzisiaj. No jest zimno, <laughs> już trochę przyzwyczailiśmy się, ale jest zimno. W domu jest fajnie, ciepło, przytulnie, na zewnątrz jest zimno. No ale fajnie, chcieliśmy takiej zimy, także jesteśmy zadowoleni. Mam nadzieję, że to się utrzyma do świąt, bo jeszcze zostało 2 tygodnie. U nas fajny czas, dużo się w sumie dzieje tak naprawdę. Każdego dnia coś fajnego robimy. To byliśmy w bibliotece, to jak miałam dzień wolny, byłam nad jeziorem, to jakaś, wiecie, kawiarnia, to jakieś spotkanie. W ten weekend też byliśmy u znajomych, jednych i drugich, bo w zasadzie i w sobotę, i w niedzielę byliśmy w gościach. Ja też pracowałam od 6:30, więc no, był intensywny weekend. Dzisiaj trochę odespałam go, bo wiecie, w sobotę spałam na przykład 4 godziny <laughs> tylko, bo wstawałam po 5 do pracy. No ale dzisiaj trochę odespałam, jutro też mam wolne i pojutrze, także też sobie się wyśpię. Mamy fajne plany na ten tydzień i w sumie na przyszły też, ale to będzie pewnie już w następnym filmie. A teraz pokażę Wam urywki z minionego tygodnia.
Nasze matpaki, czyli nasza codzienność w tygodniu, śniadaniówki dzieci. Tutaj bardzo dużą uwagę przywiązuje się do tych śniadaniówek, także zawsze są owoce, warzywa, jakaś kanapka albo jakaś tortilla, akurat tu jest tortilla, albo jakieś wafle, no oczywiście woda, herbata lub kakao. A tutaj nasz elf psotnik, który się pojawił w grudniu w naszym domu i minionkowe banany. No, Tosia się bardzo cieszyła, także widać chyba nawet na zdjęciu. Codziennie robi jakąś fajną rzecz. No a 6 grudnia oczywiście u nas w domu był Święty Mikołaj.
U mnie też był Święty Mikołaj Przemysław, który zakupił nam do domu wannę przenośną. Wszyscy, którzy mnie znają dobrze, wiedzą, że uwielbiam się kąpać i uważam, że wanna to jest po prostu coś niesamowitego. Dlatego my tu mieliśmy tylko prysznic i marzyła mi się ta wanna. No i powiem Wam, ta pierwsza kąpiel od czerwca w wannie na wagę złota. I nasze wieczory, grudniowe wieczory przy cebulce. Codziennie czytamy jeden rozdział, już tak tradycyjnie od kilku lat. Także nasze wieczory to głównie czytanie przy kominku, przy choince lub oglądamy jakiś świąteczny film. A później my oczywiście z Przemkiem raz na jakiś czas mamy wspólną kolację we dwoje. Miałam też wolny dzień w tamtym tygodniu, który postanowiłam spędzić sama ze sobą. Wybrałam się na krótki spacer nad jezioro. Po drodze odwiedziłam taką jedną z moich ulubionych miejscowości tu niedaleko nas, w zasadzie sąsiadującą, Wolen, gdzie byłam i na kawie, i kupiłam jakieś tam drobnostki jeszcze na święta. Pochodziłam z aparatem, zjadłam coś dobrego, także no bardzo fajny dzień, super. Także zobaczycie tu krótkie urywki z tego dnia.
Jestem na parkingu i ruszam w moją trasę wokół jeziora. Jest super dzień, także zabieram Was ze sobą.
I powroty do domu i po dzieci do szkół. Hej, gdzie idziemy?
Do sklepu
I?
i jeszcze do biblioteki.
No to super. Idziemy, tak?
Tak.
Mamy bardzo fajną bibliotekę tutaj w Sätra u nas na miejscu. Są sale do zabawy, można pobudować klockami, poukładać puzzle, pograć na PlayStation, pooglądać filmy, no oczywiście wypożyczyć książki, poczytać. Także fajnie była nasza to pierwsza wizyta. Hania z Jasiem już zaplanowali, że będą po szkole czasami, jak ja później kończę, chodzić właśnie do biblioteki, spędzać sobie tam czas, a ja będę po nich potem przyjeżdżać. Także bardzo fajnie. Okazało się, że jest też nawet dział dziecięcy po polsku i też dla dorosłych, także bardzo fajnie. Pożyczyłam sobie nawet jedną książkę. Także no super, bardzo jestem zadowolona, bardzo mi się ta biblioteka podoba, także będziemy tam na pewno często chodzić.
Także tak nam minął ostatni tydzień. Mam nadzieję, że Wam się podobały te urywki, ten filmik. Te 2 tygodnie też zapowiadają się dość fajnie. Mam nadzieję, że uda mi się coś dla Was nakręcić. Bo wiecie, czasami to jest tak, że się nie chce tego aparatu wyciągać, albo po prostu no, nie zawsze <laughs> pamiętam o tym. Ale postaram się coś dla Was nagrać, bo wybieramy się w 2 fajne miejsca. Mam nadzieję, że te wyjazdy dojdą do skutku i że coś uda mi się tam nakręcić. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku i zapraszam Was na kolejny. Na razie, pa!